Grające legendy.
Grające legendy?
Grające legendy.
Grające legendy.
Grające legendy.
Grające legendy.
Grające legendy.
Grające legendy?
Grające. Grające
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 legendy.
legendy!
legendy.
Duch Bernarda Szumborskiego. Działo się to w piętnastym wieku. Bernard Szumborski był najemnikiem na usługach zakonu krzyżackiego i z jego rozkazu zajął Chełmno. Był to człowiek nieprzyjemny, bezlitosny i okrutny, o czym szybko przekonali się mieszkańcy. Nie znał litości i za najmniejsze przewinienia skazywał na śmierć. Co jakiś czas na rynku słychać było werble poprzedzające kolejną egzekucję. Ludzie się go bali i robili wszystko, żeby mu się nie narazić. Wkrótce bogate dotąd miasto popadło w ruinę. Rycerz natomiast zamieszkał w baszcie, którą obecnie nazywamy Basztą Prochową. Mieszkańcy zaczęli myśleć o tym, żeby pozbyć się okrutnego rycerza. Wiele spisków zostało wykrytych, a ich uczestników stracono. Nie zniechęciło to jednak ludzi, którzy chcieli odzyskać wolność. Pewnego razu kilku mieszkańców spotkało się potajemnie w małym domku nieopodal murów miejskich. Słuchajcie, musimy stawić czoła Szumborskiemu, powiedział niejaki Tomasz. Tyle osób próbowało i wszyscy zostali straceni, westchnął piekarz Zbyszko. Szanse są marne. Nie możemy jednak biernie czekać. Tylko jak do niego dotrzeć? Wśród obecnych była młoda dziewczyna o długich, jasnych włosach splecionych w dwa warkocze. Miała na imię Hania. Jakiś czas w milczeniu przysłuchiwała się rozmowie. Tu potrzeba podstępu, oznajmiła niespodziewanie. Bardzo dobry pomysł, stwierdził Zbyszko, spoglądając na Hanię. Tylko jakiego? Ja wiem, uśmiechnęła się. Mam pomysł. Muszę tylko zdobyć jego zaufanie. Obecni patrzyli na nią z niedowierzaniem. Nikt nie przypuszczał, że młoda dziewczyna może być tak odważna, żeby sama stawić czoła okrutnemu rycerzowi. Hania jednak postanowiła wcielić swój plan w życie. Szybko zdobyła zaufanie Szumborskiego i została jego służącą. Pewnego dnia rycerz zażyczył sobie okazałej wieczerzy. Poza wspaniałym jadłem zaprosił też muzykantów. Jeden grał na flecie, inni na lutni. Nie zabrakło też śpiewaka, który umilał mu czas pieśniami. Hania dbała tymczasem o przygotowanie wieczerzy. Ukradkiem dosypała trucizny do talerza okrutnego rycerza i osobiście zaniosła mu posiłek. Tego mi było trzeba, stwierdził, spoglądając na talerz pełen pyszności. Hania uśmiechnęła się, ukłoniła i wyszła. Nie miała pewności, czy trucizna zadziała, więc po wieczerzy podłożyła jeszcze ogień i uciekła. Byle dalej od Bernarda Szumborskiego i baszty. Najemny rycerz zginął, zaś cała górna kondygnacja baszty spłonęła. Wszyscy mieszkańcy byli pod wrażeniem odwagi dziewczyny. I to zrobiła nasza Hania? Dziwili się, kręcąc głowami. Niemożliwe!
A to nie wiecie, że nasze dziewczęta są najodważniejsze na świecie? Dodał piekarz Zbyszko, który jako jeden z pierwszych wiedział o planie dziewczyny. A Hani nigdy nie brakowało odwagi. Wieść o śmierci najemnika rozeszła się bardzo szybko po całej okolicy. Mieszkańcy Chełmna odetchnęli od okrutnych rządów rycerza. Bernard Szumborski jednak nie zaznał spokoju po śmierci. Do dziś w baszcie prochowej można usłyszeć dźwięk bębna, taki sam, jaki poprzedzał zlecone przez niego egzekucje, a później z mroku wyłania się jego widmowa postać. Nieszczęśnik będzie tak pokutował przez całą wieczność za zbrodnie, których się dopuścił i zniszczenia, jakich dokonał w mieście.